Cześć, witajcie, tutaj EncykPL, a dzisiaj ze mną jest...
Wojtekrexar.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej grze na naszych kanałach. Jest to gra o nazwie Two Worlds 2. Two Worlds 2, tak, można by było powiedzieć po angielsku.
<laughs>
No i w sumie zauważyłem na internetach na łowcygier.pl, że mają w ofercie właśnie oto taką darmową grę na jakimś tam dziwnej stronie internetowej, więc stwierdziłem, że założę sobie konto i zmusiłem też do tego Wojtka i mamy tą gierkę na własnym Steamie, tak? Bo ona teraz kosztuje chyba z 10 euro, tak? A my ją mamy za darmo, wiadomo, Cebulandia na maksa. No może jakieś słowo od ciebie?
Możemy zacząć, bo ja mam ten ekranik, który jak zamknę, to nas wyrzuci z gildii.
Friends, it should be a crime to pass on these fantastic wares.
Dobra, początek gry. Gramy na multiplayer, gramy na serwerze wschodnioeuropejskim, gramy w jedynym tam świecie i w pierwszej w ogóle tam serwerze, czy coś takiego.
Since you're here, I assume you already know what you're looking for.
Dobra, rozdział pierwszy.
I wasn't able to locate the village of Vokar myself, nor the Well of Knowledge, but I may know someone who can.
Okej. W pierwszej kolejności musisz odszukać wioskę Wokar.
Dobra.
Słynna studia mądrości.
Jak się uderza z tego z miecza? Ej, bo ja tylko...
Wyciągasz broń. Ja mam pod F, żeby wyciągać broń. O.
Patrz. No fajne, no nie?
Ta, fajnie. Tylko że jego nie możemy zaatakować, wiesz o tym. Dobra, ja schowam na razie sobie mój ten.
Patrz, jak ja będę nawalał.
Może dwa miecze. Jesteśmy na pierwszym poziomie. Jeszcze nie graliśmy tutaj nigdy.
Ja będę robił za tanka, ty będziesz mnie leczył.
I'm gonna have to ask you to put that away, sir.
Jakiś ziomek?
Weapons are not allowed here.
Weapons are not allowed here. Musisz schować właśnie. Można coś kupić?
Sklepikarz.
Sklepikarz. Ja sobie spojrzę.
At your service. What can I
Ty, ten świat jest otwarty, to tak na maksa, zobacz.
Na razie są same rzeczy, których nie mogę. Magia ziemi, cena. My mamy tak mało golda, tu są takie fajne zaklęcia, naprawdę. Musimy się tutaj wrócić, bo tutaj są amulety.
Ej, tu są drzwi zablokowane.
Everything must go.
Później będziemy musieli tutaj przyjść.
After over 10 years of faithful service, we are finally closing our doors.
Okej, zablokowane. Później trzeba będzie w skillach można sobie odblokować.
Czekaj, da się z nim pogadać? Nie, tylko z tobą.
Nie, nie chcę z tobą handlować.
Czekaj, tu jest jakiś gościu. Ciekawie wygląda.
I'm gonna have to ask you to put that
Tak.
When it comes to price and
away, sir.
Nie bij się z nim, Jezu. Tu mamy teleport, ja nie wiem, do czego on prowadzi.
I sell thousands of wares
Na razie może nie korzystajmy.
high-end
Ja totalnie nie ogarniam tej gry naprawdę, więc będziemy mieli lekki problem.
Ja też nie. Czekaj, tu jest stajnia. O, jakiś ciekawy gościu.
Tu jest ziomek, tu mamy sklep, tu mamy takie mini miasteczko, tu możemy się obkupić dość solidnie. Tu masz swoje miecze, jakbyś chciał.
Obywatel. Ej, on ma fajny tego. On ma fajne skille, ten obywatel. On ma rozkład nekromancji. Poziom pierwszy, no nie?
Mówisz?
Tak.
Okej, to ja sobie zobaczę.
Tylko że 960 golda.
Rozkład 960 właśnie. Tutaj mamy też wytrychy. Ja bym może nam kupił wytrychy, co? A nie, wytrychy mamy, dobra.
Nie.
Ja mam wytrychy jak coś. To patrzę właśnie nekromancki kostur ucznia. Ja jaki mam kostur?
Ty.
Też mam kostur ucznia, dobra. Nie mogę nic za wiele kupić.
Gram sobie w jakąś minigierkę.
No, minigierki też tutaj są. Gra w kości. O nie, ja nie jestem w tym dobry. Ja nie, ja dziękuję.
Wygrałem.
Na razie tutaj nic nie ma.
A nie, przegrałem 10 aurów. Nawet nie co to jest.
Aur. Aury to są jednostka płatnicza, więc lepiej tego nie przegrywaj, bo to jest dość wartościowe. Jak tam zauważyłeś, 960. Z racji tego, że jestem nekromantą, powinienem zbierać jakiś syf, tak?
No.
Okej. To zbieram jakiś syf.
Ty, a tej trójkącik to co to jest?
Trójkącik to jest teleport i ja na razie bym może na razie z niego nie korzystał. Spojrzę na mapę. My musimy dojść, no właśnie tam, gdzie flaga.
Chodź tam, gdzie flaga.
Ja sobie ustawiłem, że mam pod czwórką mapę, bo ja sobie już wcześniej ekwipunek ogarnąłem.
Ja też.
Więc fajnie będzie nam...
Czekaj. Tędy może.
Zbieraj wszystko, co jest przydatne. Nie wiem, ja sobie tutaj pójdę.
Pa! Ty pa! Ty pa, jak spadniemy.
Właśnie rozwalony tutaj jest. Ja bym tam wolał nie skakać.
No ja też nie. Czekaj, chodź tędy. Tutaj jest ta obejście.
Bardzo podoba mi się rozmycie. Grafika nie jest może za dobra, ale jak na rok 2011 i tak
Czekaj.
małą ilość hajsu wydaną na produkcję.
Chodź tu.
O, tu są jakieś roślinki. Jakiś syf zbieram.
A myślałem, że tutaj coś jest.
Takie fajne miejsce zawsze można zaglądnąć.
Czekaj, jest jakiś... Jak to się zbierało te itemy?
Ja mam pod G.
Pod G.
Ja mam pod G, bo ja sobie ustawiłem akcję.
Ej, wilki są. Wilki są.
No dobra, no to F wyciągamy. I ja poproszę...
Yeah, don't say it, I warned you.
Ała. Możesz mi pomóc? Ja nie wiem, jak to do końca działa.
Warned you.
Dobra, ja ci pomagam ile mogę. Ile mi mana pozwala.
You're glad you met me.
Ej, zebrałeś mi to.
Nie, to ty zabrałeś. Ja sobie przejrzę innego, co? Żebyśmy się tak w miarę dzielili itemami. O, przywraca 400 punktów many, więc to można pozbierać, to dla mnie może być. Bo ja to mogę później wykorzystywać, ja mogę to zjadać i mogę sobie przywracać tym manę, bardzo fajne.
Czekaj. Ekwipunek, serce wilka. 2.
Czekaj, ja szybko przeczytam, co robią moje skille, ok? Otwórz amulet przy obrażeń duchowych, przywraca PW. Dobra, ja mam punkty...
Czekaj.
Ja z jedynki głównie korzystam.
Wyjmij broń.
Tu mamy dwa wilki.
Użyję mojego skillu. Oczywiście użyłem.
Oni mnie też... Ja muszę się nauczyć tutaj kontrowania.
O, mam jeden punkt umiejętności.
Tak jak mówiłem, fajnie jakbyś te serca mi później sprzedał.
Po co?
No, bo to mi przywraca manę, nie? I ja będę mógł w przyszłości się na tym o wiele lepiej.
Czekaj, mam punkt umiejętności chyba, nie.
Mówisz o punktach umiejętności?
Co ja tutaj wezmę sobie?
Punkty parametrów? Nie, ja nie mam żadnych punktów parametrów.
Kontratak sobie wezmę.
Kontratak. Nie wiem, jak do końca się gra, ale wiem, że mogę użyć takiego zaklęcia, które zadaje damage całościowo.
Też mam takie.
Nie wiem, co tutaj się stało, ale chyba moja postać użyła potiony na manę, bo, znaczy na HP, bo mi się przywróciło. O, tu już jest ich więcej rzeczy.
O!
O, z nich można zebrać jakieś kudłaki, sierściaki. Miło.
Serce.
Dobra, ja szybko spojrzę w ekwipunek.
Czekaj, mnie interesuje ten kamyczek. Ty, zwiększa siłę.
Ołtarz zwiększa siłę. To tutaj podobny sposób jak w Wiedźminie, tak? Mamy bardzo ładnie.
Gdzie jesteś?
Tu sobie biegam, bo tutaj pewnie można jakieś kwiatki pozbierać.
Ty, czekaj, bo...
No, tutaj.
Skąd mam wiedzieć, gdzie jest moje HP? To jest taki zielony pasek?
HP jest po prawej stronie, masz HP. Masz taki czerwony kulka, to jest HP. Żółta to jest chyba kondycja, o ile jestem...
A zielona?
A zielona to jest chyba twoje punkty, jeśli chodzi o... Nie wiem, u mnie to jest mana. Więc ja ci nie mogę powiedzieć, jak to dokładnie działa. Ja tu pozbieram trochę krzaczorów, tak jak zwykle.
Widzę wilki.
Mówisz wilki? To ty musisz iść pierwsza, a ja...
Czekaj, niedźwiedź.
O!
Wow. Chodź tu do mnie.
Ładny.
Mój.
Dobra, dla ciebie się łup oczywiście idzie.
Hey.
Co my tu mamy? Kłębek sierści i pazur niedźwiedzia, plus 10 siła.
Czekaj. Przywraca punktów. Co to jest? Co to jest za czar? Co on mi da? Zwłoki, efekt.
Ty, dodałem sobie punkt siły, czekaj, mam parametry nowe.
Znowu masz nowe parametry?
Tak.
A, punkty parametrów ja też mam. To ja mogę sobie w siłę woli, tak?
Ale ja mam poziom drugi, ty też masz drugi.
Regeneracja many głównie.
Dobra. Ty, tam jest jakaś chata, idziemy?
Punkty umiejętności później sobie rozdam.
Idziesz? Tam jest chata.
To jest chata, mówisz? Tędy nie podejdziemy. <laughs> Musimy iść naokoło.
Ja podeszłem.
Możesz mi Tutaj masz kogoś, tutaj masz, więc moglibyśmy to zaatakować. Tu mamy wilka.
Czekaj.
Dobra, ja go tutaj wywaliłem.
Jestem u Donatara, u tego kogo trzeba.
Jeżeli możesz, to poczekaj na mnie sekundę, to ja tylko zbiorę.
Gdzie ty jesteś?
Dobra. Ja tam wilka zabiłem od razu.
Dobra.
Donatar mówisz? Dobra, ja schowam broń, żeby nie było.
Ah, I know who you are.
Nieważne skąd.
Don't worry how.
Czyżby omen?
Znajdź cmentarz i zajmij się tym.
And now you're here. An omen? Ah, I know who you are.
Ja z nim rozmawiam. Dobra, znajdź cmentarz.
Ja idę mu chatę przejrzeć.
Coś możemy zebrać?
Nie.
Chyba nie.
Ta bieda. Orli szpon.
Hey.
Dobra, ja już bym się przygotował.
Ja też. Znaczy ja już jestem gotowy. Czekaj. Patrz na górę.
Ale ładne dźwięki tutaj są, naprawdę jedne z lepszych.
O ja, kościaki.
Musisz, wiesz, że możesz blokować ataki, nie? Nauczyłeś już się tego? Bo to jest troszeczkę ciężkie do rozkminienia na samym początku. Dobra.
Nie.
Dobra.
Zginąłem.
Czemu zginąłem? Ja cię mogę uzdrowić? Nie.
Give that another shot.
O Jezu, jak ich zbugowało.
O ty, respnąłem się. Ej, czy ja coś tracę przez to?
Właśnie nie wiem, a w ogóle gdzie jesteś?
Tracę. Dobra.
O, mam łuk. Ja ci będę mógł pomagać ci z łuku jak coś. O, to jest bardzo dobry pomysł.
O masakra, wiesz gdzie ja jestem? Na starcie.
To przybiegnij tutaj szybko, a ja rozkminię ekwipunek może.
Goods fit for an emperor.
Gdzie to było? To było tu. Ty, tu jest punkt kondycji, ej.
Aha.
Tu jest kondycja. Przynajmniej wilków nie ma.
Okej, ja mogę się różnie ubierać, to też jest ciekawe. Muszę do końca ogarnąć jeszcze, o co kaman z tym wszystkim. A misje, reputacja, księga wioski, aury, punkty umiejętności. To ja sobie od razu rozdam umiejętności. Umiejętności maga. No ja na pewno chcę... Liczba kart nośników, miedzy, fan... Jezu. Ołtarze, czas inktancji. Na pewno w regenerację many pójdę. Nekromancja i mądrość. Mi się na pewno przyda. A co, tym razem trzeba z potionów korzystać, żebyś nie umierał, nie?
Jak we Władcy Pierścieni.
No, co chwilę potiony trzeba. Ja tu pozbieram krzaki. Może coś znajdę ciekawego.
Gdzie ty jesteś?
A, ty już przybiegłeś, o to bardzo dobrze. Nie wiem do końca, o co robi ten pasek, ten zielony na środku. O ile go widzi.
To jest doświadczenie.
To jest doświadczenie, mówisz? Okej.
O, nie zebrałeś tutaj nic.
Nie zebrałem? Nie, mi się wydaje, że zebrałem. Znaczy, ja tam są rzeczy, których ja nie mogę zebrać generalnie, bo one są nie pod moją postać. Mi się ojeju, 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 ojeju.
O, hajsy. Żebyś hajsów nie zebrał?
Możesz mi pomóc? Ała.
Jak tu się Nie, ja muszę na serio na jakiś kurs z walki pójść nekromantą, bo mnie strasznie ciężko tutaj walczyć. Nie wiem, czy ja poprawnie wykonuję to wszystko. Mała odporność na zimno, aury.
Wytrych, aury i maczuga.
Dobra. Dobra, ja mam skill regenerujący HP, więc ja mogę się w każdej chwili wyleczyć.
Czekaj, jak się dodaje skille?
Klika się lewym przyciskiem. Czemu ja się z nimi atakuję? Wybacz, ja uciekam.
A, no fajnie. Ty, a wchodzą jakieś krytykale?
Chyba na razie nie mamy takiej możliwości, ale ja ich biję jak tylko mogę. Uwierz mi. O, pomogłem ci.
Jak wziąć wszystko?
Chyba się nie da, wiesz? Jestem pewien. To jest ciężki topór, jakbyś chciał.
Masz trzeci, no nie? Fajnie.
Mogę wiedzieć czemu.
Ja biorę wszystko, potem sprzedam to.
Pomóż.
Ale spokojnie.
This should be fun. Warned you.
Dobra, ty też masz poziom trzeci. Mnie tutaj sieka.
Dobra, giniesz.
Dobra. No to kogo teraz, czekaj, kto ma zginąć? Ja czy ty?
Ty.
Nie, ja mam spokojnie, mogę sobie przywrócić full HP. Odbicie, modyfikator, bardzo ładnie. Ja będę miał modyfikator, on mi może dużo dać.
Moc, efekt, wymagany poziom szkoły magii ognia 1.
To weź to dla mnie, później ten, od ciebie to wezmę. Na razie się po prostu pozbierajmy i biegnijmy, żeby to skończyć. Bo bym chciał jak najdalej przejść już.
Czekaj. Gdzie ty jesteś?
Hey.
Później sobie miecze zamienię. Gdzie ty jesteś?
Ja już jestem przy bramie, ja tu sam kładę. Nie w tą stronę biegniesz.
Serio?
No, w tą, tutaj do bramy, tu.
Dobra. Jest w miarę okej.
Krystian.
O, ładny kryształ mamy do wzięcia. Jest na pewno okej.
Wytrzymałość.
Trzymałość to akurat dla mnie, bo ja mam trochę średnio. O, wilczki.
Diss me?
A, wypadł ode mnie wilki. Muszę ogarnąć, jak blokować ataki tym cheatem. Dobra, szkoda, że tu się nie da szybciej zbierać tego wszystkiego.
Let's see.
O ty, niedźwiedź.
O nie. Nie, ja dziękuję. On mnie powalił, naprawdę. Możesz się nim zająć. What? Ty to widziałeś, jak on wyleciał?
No. Nie, to samo. Patrz, jak się zbugował.
Śmieszne to.
A już nie.
O, noc nam się zrobiła. Dobra, ja tutaj pobiegam i poznajduję jakieś rzeczy.
Dark was the night, no nie?
Mhm. Tu mamy znowu teleport.
A, tu już będzie można się tutaj tepać.
No i nie wiem, do czego to jest teleport, ja naprawdę nie wiem, jak to działa.
No nie wiem, ale przynajmniej wiem, że jak zginiemy, to pewnie tutaj się będzie można tepnąć.
What's this?
Sekrety nie odkrywamy?
Patrz, ile... Gdzie jest sekret?
Nie wiem.
Let's get this over with.
Tu są jakieś sekrety?
Krystian!
Wiem, widzę, ile tu jest rzeczy.
Ty, jak ja te wilki złożyłem.
Warned you.
Trochę to jest słabe miejsce dla mnie, bo ja tutaj nie mogę się rozwijać. Jako mag.
A ja się właśnie bardzo dobrze rozwijam.
Bo ty sobie siekasz, a ja sobie mało mogę wysiekać.
Czekaj no. Nie zbierasz tych wilków?
Nie, bo one mają tylko rzeczy, które ja nie korzystam.
No właśnie, ja korzystam z takich rzeczy.
Dobra, ja sobie przywrócę HP.
Ja sobie pozbieram wilki. Aha, mam 20 FPS-ów w tej grze.
Z buta wjeżdżam!
<laughs> Jak cię wywaliło daleko.
Bierz sobie go.
Dobra, dzięki.
O, ty, fajny.
Tylko że tutaj nic nie ma.
Ale fajny. Zwiększa co? Celność. W sumie na nic mi to.
W sumie dla mnie też nie.
Jestem... Nie no, ty jesteś magiem.
Ale mag rzuca czarami. A nie strzałami. Ej, może nie wchodźmy jeszcze tutaj. Chodź jeszcze tam zobaczyć, bo tam coś było. Bym nie chciał tego przeoczyć tutaj. Czemu tu się tak ciemno zrobiło? A dobra, tutaj jest brama, tak? I my przez nią przejść nie możemy. W ogóle jest teraz tak ciemno.
Czekaj. Widziałeś? Pa.
Ta. <laughs> Dobra.
Czekaj.
Chyba to tak nie działa. Serdecznie bardzo za oglądanie. Ja tam nie chcę iść. Do widzenia. Wychodzimy stąd.
Do widzenia. To ja się też z wami żegnam.
No, akurat ładny poranek nastał. Trzymaj.